Po wakacyjnej przerwie kontynuujemy nasz cykl odkrywania kempingów w Polsce. W środkowej Polsce tym razem. Dotarliśmy na kemping Łoś. I jest z nami łoś. Mały, tylko rogi zgubił. A to jest pani Łosiowa. Jesteśmy na kempingu Łoś, który jest niedaleko Łodzi, nad Zalewem Sulejowskim. Obejdziemy go sobie i obejdziemy okolice, bo wczoraj przyjechaliśmy wieczorem, już totalnie nic nie było widać, więc będziemy odkrywali razem z wami. Może tylko poczekamy, aż słońce wstanie. O, ale dziwnie żarówkę widać na kamerze, tak jakby zapalała się i gasła.
Aha.
A ona cały czas świeci. Bez 6 stopni dopiero. A ma być dziś kilkanaście. A zaraz zima będzie, więc fajna ta anomalia pogodowa. Ostatnio jak pokazywaliśmy wam, że jedziemy z kotem, bo z tym małym Fredem musimy jeździć, bo musi dostawać tabletki, to się pytaliście, gdzie trzymamy rzeczy dla kota. No i pierwszy zestaw misek to tu jest po prostu pod łóżkiem. Tu jest ogrzewanie, żeby kot nie zmarzł i my, elektryczne, bo gazu nie ma. Gaz wyszedł. <laughs> A kuweta właśnie, były pytania, gdzie kuweta. Kuweta tu, pod drugim łóżkiem sobie stoi. I to całe wyposażenie kota. Tu jest jeszcze kontenerek do przewozu. A kot bardzo lubi jeździć. Wczoraj jechaliśmy na ten kemping z 1,5 godziny. To liczyłem. Miałknął tylko 4648 razy, a następne 2100 miałknął w środku nocy. Wył jak kojot, nie dał nam spać. A teraz, o,
Anioł.
anioł, teraz se wyj, śpiewaj.
Halo.
Chodź. No. Ojej, ślicznie.
Pokaż, jak podaje łapę.
A łapkę dasz? Łapkę dasz? Łapka.
Zapomniała. O, pamięta.
Łapka. Super. Łapka. Super. A poproś. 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 Ślicznie.
Na mój widok się tak nie cieszy, jak łapkę podaje albo coś tam podaje. A nie chcesz lecieć do lasu? Zobaczyć, co jest w lesie? Może tam zamieszkasz? Tam sobie będziesz śpiewać. Nie, pańcia by poleciała za tobą.
Mhm.
I wtedy bym miał całą przyczepkę dla siebie. Pośpiewałam sobie całą noc. To teraz pora się umyć i do spanka. Idziemy się przejść po kempingu. Będziesz opowiadać, bo ja chrypkę mam nocną. Kemping nie jest za duży. Jest klimatyczny. Tu są takie alejki. Tu są takie parcelki. I tak wygląda nasza przyczepa. Pan wskazuje miejsce. Tam jest druga przyczepka. Tam jest camper van, a tu jeszcze kamper stał. Więc nawet w okresie przedzimowym tutaj goście przyjeżdżają. Zaraz zwiedzimy okolice i zobaczymy, dlaczego tu przyjeżdżają. Tu na środku kempingu są toalety. Całość zabudowy jest taka klimatyczna, drewniana. Tam są prysznice. Tutaj jakaś jest zmywalnia, umywalnia. A tutaj toalety całkiem porządne. I obok miejsce bawialnia. Pójdziemy jeszcze tą nową część obadać, bo tu jakieś boiska są, wiatki. Tu przyczepka sobie stoi, ale to chyba taka na stałe postawiona. A tu zobacz, świeże trawniki. Wyrównane, uklepane, zasiane. Tam śmietniki, tu huśtawka, a tu siatkuwa.
Fajnie.
Przyjdziemy pograć w badmintona na boisku do plażówki. Tam się wjeżdża. Jest recepcja, której w okresie tutaj tym zimowym, jesiennym nie ma. A tutaj jest podpowiedź, co się zaraz będzie działo. Tu jest łoś, a pod łosiem można sobie spocząć na fotelach. A tu chyba w okresie letnim jest jakaś chyba imprezownia, bo tu jest bar i są frytki.
A za tą wiatką są kajaki i rowery. I supy. Godzina 2 dychy, rower 2 dychy, kajak 2 dychy. Wszystko 2 dychy, a rowerki takie. No i już jest koniec kempingu. Są takie słupki, w których miała być woda. Pewnie już spuszczona, żeby nie zamarzła.
Chyba zapomnieli o podjazdzie.
Zostawili. Kamperek tu stał i zostawili.
Albo wrócą jeszcze.
No, niech na razie stoją. Potem się powie w recepcji. A na końcu kempingu jest brama, która prowadzi w krzaczory. Idziemy w krzaczory. Idziemy na plażę taką ścieżynką. A gdzie masz kostium?
Jaki kostium? Halloweenowy?
Kąpielowy.
Halloweenowy?
No nie spodziewałem się, że w środkowej Polsce pod Łodzią taki kemping z takim klimatem tu będzie. W środku lasu, otoczony drzewkami, z taką ścieżką. Fajnie tu jest. Jeszcze nie wiem, ile za niego zapłacimy, bo jeszcze się nie meldowaliśmy. Ale jak się dowiemy, to tu na dole wam wstawimy napis.
Kiczing!
Chyba widziałem grzyba. Tam jest. Co to za grzyb? Maślak. Bierzemy? Albo niech sobie rośnie. Może będą jakieś lepsze tu grzyby. Doszliśmy do takiego skrzyżowania.
Jakiś szlak zielony.
Można by tu pobiegać, pojeździć rowerem. Tu jest też w drugą stronę, tylko jakieś piachy. Ja wziąłem mały rowerek, Ewa będzie biegała. Będę sprawdzał, czy dobrze biega.
Ja będę sprawdzać, czy dobrze jeździsz.
Tu kolejne grzyby. To chyba muchomor. O, tu kania ze starości się rozpadła. Ja wziąłem taką walizeczkę na grzyby. Mam nadzieję, że się wszystko zmieści do niej.
Neseser.
Na sesor. Minęło z 500 metrów i doszliśmy do plaży. Idziemy obczaić plażę. Wydmy i plaże jak nad morzem. A wiesz, że to jest zalew utworzony z Pilicy? Z tej rzeki, co w Warce przepływa?
Teraz już wiem, ale nie wiem, czy to prawda.
Doszliśmy do wody. Tu jest jakiś mostek nad rzeczką. Kurczę, ale tu ładnie. Tam jakiś ośrodek jest z drugiej strony.
Nieźle. Nawet ta woda jako taka. Widać, co jest na dnie. Polatałem trochę dronem i jeśli wcisnąłem record, to na wstępie tego filmu widzieliście fajne ujęcie z łódką. Ale nie wiem, czy wcisnąłem, bo byłem tak zaaferowany tym filmowaniem, że nie pamiętam. A co ty tu robisz w tym lesie? Grzybów szukasz?
Chodzę.
Czy guza?
Chodzę, patrzę, wącham. Patrz!
Kunie. Skąd tu tyle tego piachu się wzięło? Z Wisły napłynęło, czy z nadmorza?
Pilicy.
No tak.
Wicia wierzchem jedzie.
Na kłacie? Wczoraj mi się przypomniało, że my nad tym zalewem byliśmy 17 lat temu. Tylko nie w tej miejscówce, tylko w jakiejś innej, nawet nie wiem gdzie. Tam pamiętam tylko, że były same szyszki, wysokie drzewa i byliśmy pod namiotem.
I jedliśmy bardzo dużo chleba z pasztetem. Znaczy, ja jadłam.
Ewa na śniadanie skroiła sobie cały chleb, z pasztetem go zjadła, a ja siedziałem głodny. I wczoraj mi się przypomniało to, jak kroiłem chleb i zacząłem go smarować takim paprykarzem sojowym, że pewna tutaj retrospekcja nastąpiła. Dobra, idziemy w las zbierać grzyby. Te są jadalne, ale raz. Idziemy szukać takich jadalnych wiele razy. Ile można jeść tylko te frytki i frytki? Coś zdrowego, jakiegoś grzyba byś zjadła.
A ile razy jesteś w stanie zjeść jednego grzyba?
Dany gatunek. Szwendamy się po tym lesie. Grzybów nie ma. Same muchomory, jakieś poprzewracane. Albo dziki zjadły, albo ktoś tu był już wcześniej. A śniadanie było godzinę temu, Ewa już głodna. Więc chyba pójdziemy na te frytki. Niestety.
Tak.
Ale znalazłem dobry znak, bo jest tu szlak rowerowy i tędy będziesz biegać. O, tam pobiegniesz, potem tam pobiegniesz, potem znowu tam, a ja pojadę. Widzę go, widzę go, widzę go. Tego. Bierzemy? Nie, tu ktoś też postawił grzyba, to może lepiej nie. Kolejna kania stoi. Trochę śmieci. Tu kolejna. Mam do was prośbę.
No weźcie, nie śmiećcie w tych lasach. Przecież jak to wygląda? Kto to ma przyjść i posprzątać potem? Przecież nikt nie przyjdzie po to.
Ale nasi widzowie nie śmiecą.
Tak, ale jak znacie kogoś, kto widział kogoś, kto śmieci, to niech nie śmieci. Tu kolejne kanie. Jedna, druga. Ty, może zaczniemy je brać. Sobie usmażymy z makaronem. Nie. O, tu kania. Zobacz, byśmy już mieli 10 grzybów. Nie chcę zbierać. Tam raz, dwa, trzy. Tu czwarta znowu. Może ludzie nie zbierają kań, bo one trochę podobne do muchomorów, więc jak chcecie pozbierać grzyby, macie jakąś przyczepkę kampera, no to świetny to jest kemping na takie wyprawy. O, a tu kurki chyba, no. Nie, to nie kurki. Wiecie, ja grzyby z mamą zbierałem, ale to było dawno temu, więc już trochę mi wypadło z pamięci, co jest czym. Lepiej jak się nie jest pewnym, to nie brać, bo potem może się zepsuć wątroba. Nawet to drzewo i las prosi, że każdy swoje śmieci wynosi.
Bardzo słusznie.
Tak się zastanawiamy teraz, jak ludzie doszli do tego, które grzyby są jadalne, a które są niejadalne. Jak myślicie? Bo my wymyśliliśmy takie coś, że łapali jakiegoś recydywistę, jakiegoś niedobrego ludzia, sadzali go i robili eksperyment. Karmili go po kolei różnymi typami grzybów i sprawdzali. Pytali się go, boli cię brzuch? Boli cię coś? Jak tydzień pożył, to znaczy, że jadalne. Ewa sprawdziła w internetach i podobno najpierw było tak, że ludzie obserwowali siebie i to jak się zachowuje po jakich grzybach, czyli tak jak myślałem. A potem w XIX wieku zajęli się tym toksykolodzy i potrafili już jakoś chemicznie dowiedzieć się, co w danym grzybie jest i przebadali wszystkie gatunki i się dowiedzieli, których unikać, a których nie. Drugi kamper pojechał. Mamy już 4 najazdy na sprzedaż. W razie co piszcie. Tanio. <laughs> Chyba nie ucieknie z przyczepy. Kot był przez metr na spacerze.
I wskoczył do przyczepy. Trafiliśmy do baru. Dostaliśmy taki chip, który Ewa wyczekuje, aż zabzyczy. Dostaliśmy numerek, który trzeba na szyję zarzucić i nosić. I tu jest regulamin, gdzie jest dużo ciekawych rzeczy, że nie można myć psów pod prysznicem ani kamperów. I trzeba generalnie zachować kulturę i spokój, co my mamy zamiar czynić dalej.
Chyba że będziemy głodni, to wtedy jesteśmy nieobliczalni, dlatego czekamy, aż zapipczy.
Na pierwsze danie warzywa, a na drugie danie zblendowane warzywa.
Na pierwsze danie pomidorowa, a na drugie warzywa.
2 minuty później.
Nie będziemy rozrabiać.
Wyjąłem swój przenośny sprzęt rowerowo-kempingowy. Zaraz ruszamy w las. Będę patrzył, jak Ewa się męczy. Ewa tutaj się przebiera. Chyba już się przebrała. Ale chyba go sprzedam i zamienię na jakiś większy, bo ja mam długie nogi i trochę za mały jest ten rower na mnie. Chyba jakiś taki zwykły będę woził na dachu. Na krótkie wycieczki, a na dłuższe to nasze standardowe rowery. Żebyś nie miała za łatwo, ułożyłem ci traskę z kilkoma podbiegami.
Dobrze.
I znowu nie wzięliśmy plecaka na grzyby.
A my
Teraz podążamy tym zielonym szlakiem rowerowym wzdłuż zalewu i tu co chwila są takie jakieś knajpki, parkingi. Muszę gonić Ewę, bo ja mam mapę. Ona nie wie, gdzie ma biec. Tu jakiś ośrodek. Wodnik. A gdzie szuwarek? Zobaczcie, jaki ładny las. Jak z jakiegoś filmu. A wieczorem to jak z jakiegoś filmu typu horror nawet. Zmieniliśmy szlak na niebieski. Biegniemy dalej, znaczy Ewa biegnie. I dobiegniemy chyba do jakiegoś portu. Przekonamy się. Te takie zalewy wodne, sztuczne jeziorka i ośrodki wczasowe to takie chyba relikty tych gierkowych czasów, kiedy całe rodziny wyjeżdżały 10-20 kilometrów za miasto, bo był wywczas z jakiejś tam ośrodka pracy, z zakładu pracy. O, zaraz się wywalę.
I rodzinka jechała na wywczas. Były pilśniowe domki z płyty pilśniowej. Wiecie co? Chyba zaraz dokończę swoją myśl, bo jakiś piach. Były domki. Dwa budynki, w jednym łazienki, w drugim stołówka. No i się czas spędzało. Dalej nie można było wyjechać, bo większość ludzi nie miało paszportu, a na podróże po kraju nie miało paliwa, bo paliwko na kartce. Ja tylko zahaczyłem swoim życiorysem tych czasów, więc bardziej to znam z opowieści rodziców, ale no musiały być to piękne czasy. A ty jeździłaś do ośrodków na domki pilśniowe?
No a jak? Do Łapina! Pozdrawiam!
O kurde, jak ja tu wjadę. Musisz na mnie poczekać. Udało się wyjechać z tego lipnego lasu, znaczy lasu pięknego, ale drogi piaszczyste na taką szutrostradę piękną, białą, stradę biankę jak we Włoszech. I gonię Ewę, bo musiałem się na chwilę zatrzymać. Jak ktoś lubi gravelować na rowerach, okolica super. Pod Łodzią też można trenować biegi górskie. 26 metrów wzniosу przed nami. Ewa to pewnie podbiegnie, ale czy ja dam radę na tym składaczku podjechać? To się zaraz okaże. Dobiegliśmy do jakiejś wioski. Jakiś dom kamienny hobbita. A ja cisnę. Udało się. Najwyższy punkt. Podjechany. I dobiegłaś do tej mety. Nie poddałaś się w boju. Kim jesteś?
Jesteś zwycięzcą. Znaczy ja. <laughs> Znaczy ty.
3,5 metra maksymalnie może mieć kamper, żeby tu wjechać.
Halo! Halo! Halo!
Wypuśćcie mnie! Albo nie, nie wypuszczajcie. Podoba nam się to miejsce. Jest fajny kemping. Są pyszne frytki. Ewa mówiła, że pyszne, więc na pewno są pyszne.
Wyborne. Mhm.
Jest fajny zalew. Są przepiękne lasy, hektary całe. Więc dopisujemy to miejsce do naszych ulubionych weekendowych miejscówek. A jeżeli chcecie zobaczyć poprzednią, którą znaleźliśmy, o, to tu kliknijcie sobie. I trzymajcie się, do następnego.
Hej!